Witajcie kochani i kochane. Bardzo się cieszę, że mogę zacząć rok szkolny od spotkania z wami, od tych warsztatów, które przekazują, kurczę, trochę wiedzy, no tak, mam nadzieję, że też mądrości życiowej w różnych obszarach. W moim przypadku w bardzo dużym stopniu dotyczy to psychologii. Psychologii, która pokazuje, co w życiu jest ważne i daje nam poczucie sensu i szczęścia. Wiecie, jedną z tych rzeczy fundamentalnych, choć to wcale nie jest rzecz, to są po prostu relacje. Relacje z innymi. I myślę, że absolutnie wy macie prawo do tego, nie wiem, jak to nawet dobrze nazwać, ale wydaje mi się, że chyba najlepiej będzie, jeżeli powiem to w ten sposób. Macie prawo do tego, żeby to był temat być może najważniejszy dla was ze wszystkich możliwych. Serio mówię. Kiedy zajrzymy do podręczników psychologii, to okazuje się, że kiedy człowiek jest w okresie dojrzewania, w wieku młodzieńczym, to relacje z innymi, zwłaszcza z rówieśnikami, szeroko rozumianymi rówieśnikami. Ja zawsze mówię, że rówieśnik to nie musi być osoba, która dosłownie urodziła się w tym samym roku, ale ma tak jakby zbliżony wiek. Te relacje z rówieśnikami są często czymś, co wyznacza nam jakiś taki w ogóle horyzont patrzenia na siebie. My się przyglądamy w innych osobach, zwłaszcza w tych naszych rówieśnikach, jak w lustrach. Próbując odpowiedzieć sobie na pytanie, które pojawia się w wieku młodzieńczym realnie. Kim jestem i jaki jestem? Czy jestem wartościowy, wartościowa? Czy inni mnie polubią? I tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ktoś wam próbuje powiedzieć, że ważniejsze jest wkuwanie na sprawdzian, to powiedzcie mu, że się myli. Serio. Bo ja nie ukrywam jeszcze ze swoich doświadczeń ze szkoły średniej. Pamiętam, że no za mało zdecydowanie zwracano uwagę na to, jakie my między sobą mamy relacje. Mimo że w relacjach jest moc, to odnoszę takie wrażenie, że nie dbano o to, żebyśmy mieli naprawdę super relacje między sobą. Super to nie znaczy idealne, ale o tym zaraz. Wiecie, pamiętam taką sytuację, jak przyszedł do nas taki pan Sławek. Pan Sławek to był nauczyciel WF-u, który zdobył też uprawnienia do nauczania wychowania do życia w rodzinie. Więc mało osób na to chodziło, to był taki przedmiot gdzieś tam co jakiś czas, lekcja, ale co ciekawe, właśnie pan Sławek to był sztos, naprawdę. Bo on On nam mówił o życiu, tak po prostu. I pewnego razu powiedział wprost, że jest przekonany, że jeżeli uczeń, uczennica mają jakiś trudny czas w relacjach, na przykład są nieszczęśliwie zakochani czy zakochane, to takie osoby powinno się traktować ulgowo, tak jak tych, którzy wracają po jakimś dłuższym zwolnieniu. To było coś wow. Miałem poczucie, że to był taki pierwszy dorosły ze świata nauczycieli i nauczycielek, który jasno pokazał, że mamy do tego pełne prawo, żeby te relacje, to co się z nimi dzieje w tym wieku, naprawdę były czymś no takim najważniejszym. I to się zresztą zgadza z tym, co mówi psychologia na ten temat. Wiecie, ja mam takie wrażenie, że w dzisiejszych czasach to jest jeszcze ważniejsze, no bo jakby nie patrzeć, mamy za sobą doświadczenie kilku już lockdownów, edukacji zdalnej, pandemii. Pandemia jeszcze trwa. Natomiast no, wygląda na to, że jak najwięcej już w tym roku będzie tej nauki stacjonarnej. I to oznacza, że tak jak czasami nawet może tego nie widzieliśmy, ale to oznacza, że tak jak czasami chowaliśmy się trochę mimo wszystko za tymi ekranami, to teraz będziemy wystawieni na takie nieustanne zderzanie się z innymi ludźmi. Znowu, tak jak mówił świetnie Erving Goffman, będziemy tak, wiecie, grać na deskach teatru życia codziennego, tak. Teatru społecznego. Prawda jest taka, że obecność innych osób zamienia każdą naszą aktywność, każde nasze działanie w występ. I to jest normalne, bo wchodzimy w różne role, zwłaszcza w tym okresie takim, kiedy to jest tak naprawdę dla nas ważne. I wiecie, z tej perspektywy mogę powiedzieć jasno, że jestem przekonany, że w tym trudnym czasie, naprawdę trudnym, może nie być łatwo z takim powrotem do życia na co dzień, takiego życia społecznego, życia z kolegami, koleżankami. Niezależnie od tego, że jesteśmy często stęsknieni za tym, to się w ogóle nie wyklucza. Serio. To po prostu tak jest, że my możemy tęsknić za kimś, a kiedy już spotykamy tę osobę, czy w ogóle tęsknić za czymś, na przykład właśnie za życiem w relacjach na co dzień, kiedy już spotykamy taką osobę, czy te osoby, czujemy lęk. To jest normalne, naprawdę. Tak jakby współwystępowanie emocji.
I wiecie, ja myślę sobie coś takiego, że to może doprowadzać właśnie do tego, że niejednokrotnie możemy chcieć się schować, tak? Cokolwiek to znaczy. Ja tutaj mam maskę Ironmana, nie? I mam wrażenie, że to dobrze pasuje do tego, co często robimy w naszych relacjach. Że my się tak chowamy, trochę tak, no właśnie, gramy na deskach teatru społecznego. Z jednej strony to jest normalne, ale z drugiej strony no, jest tego pewna konsekwencja, no bo jeżeli my się tak jakby chowamy ze swoimi uczuciami, z naszymi przekonaniami i tak dalej, no kurczę, może być trudno, bo wtedy trudno jest, wiecie, zbudować z kimś takie porozumienie, tak? Bo często wtedy tak jest, że no nie dzielimy się tym, co jest dla nas istotne, a to daje takie wrażenie jakiejś samotności. Samotności wśród ludzi. I dlatego moja zawsze zachęta jest taka, żebyśmy podeszli do tego w ten sposób, że wcale nie musimy wszystkich lubić i nie wszyscy muszą lubić nas. Ale warto w tym wszystkim mieć takie poczucie, że cokolwiek by nie mówić o różnych grupach, w których funkcjonujemy, bo na przykład my nie wybieramy często tego, z kim będziemy w klasie, to jednak w tym wszystkim warto mieć takie poczucie, że zawsze są osoby, które naprawdę serio nam sprzyjają. To po pierwsze. Po drugie, bardzo często są takie osoby, które nie powiedzą tego wprost, ale one też się obawiają na przykład, jak zostaną odebrane, czy zostaną polubione. W zasadzie zdecydowana większość młodych ludzi coś takiego ma. Kojarzy mi się tutaj od razu ta animacja Drżące trąby. Jak główni bohaterowie nawzajem byli przekonani, że każdy z nich był przekonany, że jest gorszy od tego drugiego. Okazało się tak naprawdę, że jeden drugiemu zazdrościł i też jeden z drugim chciał mieć relacje. I oni nagle tak się, wiecie, spotkali i to zrozumieli. I tam padają takie genialne słowa. Ja myślałem, że ty jesteś taki, a ty jesteś owaki. Ja ci cały czas zazdrościłem, a ty też płakałeś. I pojawia się jeszcze jedna ciekawa rzecz, mianowicie takie zdanie. Przychodzisz do mnie z siekierą, więc ja też nie jestem ci obojętny. To zdanie jest bardzo ważne, dlatego że my często siłą rzeczy boimy się takich sytuacji konfliktowych w relacjach. One są normalne i one są też dowodem na to, że bardzo często relacja jest po prostu bliska. Jeżozwierze są w stanie się pokłuć tylko wtedy, kiedy są blisko. Dlatego też, wiecie, ja myślę sobie, że warto być autentycznym, ale też jednocześnie warto, to nie oznacza w sensie, że trzeba tutaj nagle do wszystkim opowiadać. Nie, po prostu warto być maksymalnie sobą i dać sobie prawo do tego, że to jest dla nas trudne. Dać sobie prawo do różnych takich też często zawstydzeń, niepewności. To jest wszystko normalne. To wszystko jest jakby okej, że to czujecie. Ale w tym wszystkim Kurczę, tak próbować robić takie kroki, nie? Na zasadzie, a może zaufam, a może tutaj zaryzykuję. I się okazuje często, że jak zrobimy taki krok, na przykład damy komuś do zrozumienia, że jest dla nas ważny, to często właśnie widzimy coś takiego, o kurczę, ta osoba naprawdę się z tego cieszy, jakby na to czekała. Wiecie, i zachęcam do tego, kiedy już tworzymy relację, jeżeli ona ma być super, jeżeli ma mieć tę moc, jeżeli ją pogłębiamy, też warto mieć świadomość, no nie każda sytuacja, w której zaczynamy się z kimś kumplować, musi przerodzić się w przyjaźń. Nie musi. Może, nie musi, to jest jakby normalne. My naprawdę mamy różne relacje w swoim życiu. Ktoś kiedyś bardzo fajnie to pokazał na przykładzie metafory domu. Są takie relacje, które polegają na tym, że ktoś dzwoni do nas domofonem, no i my mówimy nie dziękuję, nie? Okej. Są takie osoby, które wpuszczamy, nawet może otwieramy im drzwi, może wpuszczamy do przedpokoju, holu, korytarza, jakkolwiek to nazywamy. Rozmawiamy z nimi chwilę i to tyle. Też jest okej. Są osoby, które wpuszczamy dalej, do salonu. Spędzamy już z nimi jakiś czas. Niektóre osoby idą za nami do miejsc, w których no już jest pokazana taka nasza codzienność i też intymność, tak? Są osoby, które pójdą za nami do kuchni, są takie, które pójdą do naszego pokoju. I tym osobom właśnie ufamy. To jest bardzo ważne. Nie musimy ani wszystkich lubić, ani tym bardziej wszystkim ufać od razu, tak żeby się dzielić całym swoim życiem. Co nie zmienia faktu, że mogę kogoś na przykład nie lubić albo nie myśleć o nim w kategoriach przyjaciel, przyjaciółka, ale każdy z nas ma obowiązek innych szanować. To jakby są zupełnie, no jakby nie patrzeć, różne rzeczy. Dlatego ja was do tego zachęcam, do takiego poczucia, że naprawdę wszystko, co czujecie, jest okej. Zachęcam was też do tego, żebyście spojrzeli na to właśnie w takim wymiarze, że z niektórymi będziecie, zresztą na pewno to czujecie, że z niektórymi wejdziecie w jakąś relację taką, a nie inną, z niektórymi być może nie, ale też jakby dajmy sobie prawo do takiego zaskakiwania, czy w zasadzie do bycia zaskoczonym, czy zaskakiwanym, z tego względu, że my często nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy na przykład jakaś relacja nie przerodzi się w coś dużo większego, na przykład koleżeństwo w przyjaźń. Naprawdę, często tego na początku nie mam o tym pojęcia. Kluczowe jest to, żeby tylko cały czas mieć tę świadomość, że naprawdę relacje to jest podstawa naszego życia. One dają nam poczucie sensu, dają nam poczucie szczęścia. Osoby, które odchodzą z tego świata, mówią, że jeżeli czegokolwiek w życiu żałowały, to tego, że się nie oddały relacjom. W związku z tym mam takie poczucie, że to jest taki przekaz, który po prostu trzeba mieć w głowie. Niezależnie od tego, co nam będą mówić różni dorośli, że najważniejsza jest, nie wiem, kariera, pieniądze i tak dalej.
Nikt z odchodzących ludzi z tego świata w różnych wywiadach udzielanych psychologom i psycholożkom nie mówił o czymś takim, żeby, nie wiem, żałował raczej tego, że nie kupił sobie większego samochodu czy droższego, zamiast tego, że nie poświęcił wystarczająco czasu na takie prawdziwe super relacje, które dają moc, tak? To jest naprawdę najważniejsze. Te relacje dają moc tego, że po pierwsze zaspokajają naszą potrzebę bezpieczeństwa, potrzebę przynależności, potrzebę akceptacji, bycia szanowanym, kochanym. Naprawdę tego jest bez liku. Natomiast no, siłą rzeczy to jest, wiecie, każda relacja jest jak kwiat, który trzeba podlewać, bo nieuczęszczane szlaki szybko zarastają. To jest naturalne, że jeżeli się nie widzieliście długo ze swoimi znajomymi, możecie czuć się trochę tak nawet niezręcznie teraz, kiedy będziecie ze sobą spędzać tyle czasu, ale mogę powiedzieć tylko tyle, że naprawdę człowiek się do tego szybko przyzwyczaja. Dlatego podsumowując, chcę powiedzieć, że serio, macie prawo do wszystkich odczuć, macie prawo do tego, żeby relacje z waszymi rówieśnikami, jakkolwiek to rozumiemy, najszerzej jak to się da rozumieć, żeby po prostu były dla was czymś ważnym, bo one są czymś ważnym, żebyście nie dali sobie wmówić, że tak nie jest. A jednocześnie, żebyście robili wszystko, żeby w tych relacjach być sobą. Żeby stworzyć taką przestrzeń, w której rzeczywiście mamy prawo do ekspresji siebie. Żebyście wy byli godni zaufania i jednocześnie ufali innym i poczucie, że można na nich polegać. I wtedy nawet, tutaj mam nastkę ze Stranger Things, wtedy nawet jeżeli będą różne kłótnie, co jest naprawdę normalną <laughs> rzeczą w relacjach, to będzie można po prostu znaleźć rozwiązanie i się pogodzić i doznawać właśnie tej niesamowitej mocy super relacji w naszym życiu. Super, czyli wcale nie idealnych i wcale nie oznacza, że wszystkie mają być takie same. Ja zawsze mówię, że jeżeli masz naprawdę takiego dobrego kolegę, z którym wcale się jakoś nie przyjaźnisz, ale siłą rzeczy masz poczucie, że to jest dobry kolega, taki kumpel, na którego można polegać, to jest super. Super relacja nie oznacza wcale, że po prostu trzeba ze sobą, wiecie, spędzać w ogóle, nie wiem, nie wiadomo ile godzin i mówić sobie jakieś cudowne rzeczy i robić wszystko razem, tylko i wyłącznie, to jakby nie w tym rzecz. Każda relacja jest inna. Grunt, żeby na takim poziomie, jakim ona gdzieś tam się rozgrywa w naszym życiu, żeby zadbać o to, żeby była po prostu jak najlepsza. Dlatego życzę Wam siły, odwagi, żebyście mieli poczucie, że macie takich ludzi obok siebie w swoim życiu, gdzie naprawdę nie trzeba zakładać masek, z którymi będziecie mieli poczucie, że możecie nie dość, że się pokłócić zdrowo, to co najważniejsze, potem podać sobie rękę i mieć właśnie takie wrażenie, że kurczę, gdybyśmy nie byli tak blisko, to zapewne żadnej kłótni by nie było i mieć takie poczucie, że to wszystko jest dobre i normalne i cieszyć się relacjami. Cieszyć się super relacjami i czerpać z tego niesamowitą siłę i moc. Bo mało rzeczy, chociaż wcale nie są rzeczy w naszym życiu, taką siłę i moc daje. Jak właśnie super relacje. To jest prawdziwa moc. Ściskam Was mocno i życzę wszystkiego, no po prostu najlepszego.